2 grudnia. Kocham codzienność. Odwagi więc, córki moje, nie dawajcie miejsca smutkowi. Ale gdy posłuszeństwo posyła was do posług zewnętrznych, bądźcie tego pewne, że i w kuchni także, wśród garnków i rondli, Pan jest z wami i wewnątrz, i zewnątrz was wspiera. Święta Teresa od Jezusa.
Dzisiaj z karmelitańskiej pustelni chciałbym Ci powiedzieć o mistyce codzienności. Nie wiem, czy kiedykolwiek słyszałeś to słowo. Słowo mistyka, czy też słowo mistyk. Dlatego dzisiaj po prostu wyjaśnię Ci w prostych słowach, na czym polega codzienne przeżywanie właśnie mistyki. Codzienne bycie mistykiem zwyczajności. Bóg, który nas stworzył, jest tajemnicą. Tajemnicą, której nie rozumiemy, nie pojmujemy, ogarnąć jej w żaden sposób nie możemy, możemy ją jedynie pokochać. I dlatego Bóg nie pozostaje w przestrzeniach niedostępności, nie pozostaje w przestrzeniach wieczności, czy też, mówiąc prostym językiem nieba, ale schodzi na ziemię, wciela się. Staje się człowiekiem po to, abyś go pokochał, po to, abyś go przyjął. Mało tego, przychodzi na ziemię właśnie jako małe niemowlę, po to, aby wydobyć z nas te najpiękniejsze uczucia związane z przyjęciem, z okazaniem ciepła i dobroci. Tajemnica staje się nam bliska. I mistyk codzienności to ten, który potrafi poprzez codzienność życia dotykać przestrzeni Boga, który potrafi zachwycać się najprostszymi sprawami, które niesie codzienność, który potrafi zauważać uśmiechnięte twarze tych, którzy są wokół niego, ale i też te smutne, które wymagają pocieszenia, wymagają uwagi, czy też dobrego słowa. Mistyk codzienności to ten, który pozwala, aby Bóg jego nogami chodził po tym świecie. Mistyk codzienności to ten, który chce, aby Bóg przez niego się uśmiechał.
Mistyk codzienności to człowiek, który chce, aby Bóg przez niego patrzył. Zobacz zatem, że to słowo wcale nie jest trudne w odniesieniu do naszego życia, a wręcz przeciwnie, chcę Ci pokazać, jak ta codzienność jest piękna, jak ta codzienność jest zwyczajna i w tej pustelni, karmelitańskiej pustelni, właśnie pustelnicy, pośród zwyczajnych prac i obowiązków, pośród najprostszej modlitwy, po pierwsze dotykali Boga, a po drugie byli Bogiem dotykani po to, aby w kolejności tym Bogiem się dzielić. A zatem zapraszam Cię do pięknego przeżywania Twojej codzienności, wdzięcznego przeżywania Twojej zwyczajności. Święta Teresa od Jezusa mówiła, że Pan Bóg przechadza się między rondlami, między garnkami. No właśnie, tak Twój Stwórca pośród tego, co najbardziej zwyczajne, chce się przechadzać. Zauważ to.